Fundacja Społeczno-Kulturalna Studio przedstawia przepis na baranie zrazy. Zadanie współfinansowane ze środków budżetu Samorządu Województwa Śląskiego.
Dzień dobry, mam na imię Ewa i chciałabym pokazać Państwu, jak zrobiłam konkursowe zrazy baranie. Oczyszczam mięso z tłuszczu, żeby zrazy były dobre.
Składniki: jeden kilogram baraniny, jedna łyżka oleju, dwie łyżki śmietany, sól, pieprz, mąka, rosół lub kostka rosołowa. Nadzienie: sześć cebul, kromka czarnego chleba, dziesięć dekagramów słoniny, sól, pieprz, garść suszonych grzybów.
Wszyscy się pytają, skąd taki pomysł. A ja lubię po prostu eksperymentować, coś dodać, coś ująć i różne potrawy z tego wychodzą. Przeważnie wszystkim smakują. Teraz będę mięso rozbijać tłuczkiem, żeby fajne zrazy z tego wyszły, żeby się fajnie zwijały. Teraz zabieram się za zrobienie farszu. Będę kroiła cebulę w kostkę i słoninę, a później pokruszę do tego czarne pieczywo. Pochodzę z Łodygowic, lubię gotować, yy, przetwarzać przepisy, coś z tego, coś od siebie. Yy, wrzuciłam tu trochę grzybów, jak ktoś nie lubi smaku baraniny, to też zje i nie będzie wiedział nawet, że to jest mięso z barana, gdyż grzyby zagłuszą smak. Udziec z baraniny rozklupałam, jeszcze muszę go posolić i popieprzyć. Teraz robię farsz. Potrzebuję do tego sześć cebul, które obrałam, teraz kroję. Potrzebne będzie też dziesięć deko słoniny, też ją pokroję i kromka czarnego chleba, ale mam małe kromki, to dwie będą potrzebne. Przyniosłam słoninę, też ją muszę pokroić w drobną kostkę. Zabieram się za krojenie. Słoninę wrzucam na patelnię do cebuli. Teraz dodaję kromkę czarnego chleba. Te kromeczki są małe, więc daję dwie. Teraz będę przesmażać farsz. Dodam soli i pieprzu.
I trochę soli. Może na razie dość, później spróbujemy. Sol, solą trzeba ostrożnie, bo przesolone to jest niedobre. Jest to nadzienie takie troszkę tłuste, ale on, ono, zrazy będą podawane z kaszą gryczaną albo z ciemnym ryżem. Ja mam ciemny ryż tutaj i można podawać do tego ogórek kiszony albo surówkę z kapusty. Ja wybrałam ogórek kiszony. O, już prawie będzie gotowy. Ja sobie tutaj dosolę troszkę. Teraz przyprawię solą i pieprzem udziec barani. Farsz ostygnął, więc będę teraz nadziewać zrazy. Tak. Złożyłam brzegi, rozłożyłam farsz na środku, zwijam sobie tak jak na rolatkę. O, proszę bardzo, za chwilę nicią owinę. Będę teraz owijać nitką zrazy, żeby podczas pieczenia się nie rozleciały, żeby z nich farsz nie wyszedł. Zaczynam. Przygotowane zrazy będę teraz panierowała w mące, a następnie smażyła na złoty kolor na oleju. Przygotowane zrazy będę teraz obsmażać z każdej strony na złoty kolor. Rozgrzałam sobie olej, zaczynam. Zrazy się przypiekły, teraz podleję je bulionem. Rozpuściłam dwie kostki w litrze wody. Grzybki wrzuciłam, sos wlewam, przykrywam i duszę do miękkości. Woda się gotuje, wrzucam ryż na dwadzieścia minut.
Do sosu jeszcze dodam dwie łyżki śmietany i danie gotowe. Zrazy się udusiły. Danie gotowe. Życzę smacznego.
Zadanie współfinansowane ze środków budżetu samorządu województwa śląskiego.